Kiedy ktoś krzyczy oszustwo, czyli o tym, że profesjonalizm to niekoniecznie bycie miłym. Zdarzają się goście, których zapamiętuje się na długo. Nie dlatego, że byli mili, wdzięczni czy zostawili po sobie porządek, tylko dlatego, że przypomnieli ci, jak cienka jest granica między profesjonalizmem a bezradnością. Wszystko zaczęło się jeszcze wczoraj przed przyjazdem. Pani zarezerwowała apartament w bardzo niskiej cenie. Zanim w ogóle przekroczyła próg, napisała kilka wiadomości. Jedna z nich brzmiała: Nie dziwię się, że tak oszukujecie na bookingu, bo gdybyście byli uczciwi, nikt tej nory by nie wynajął. Koniec cytatu. I wiesz co? Po tylu latach w branży najmu krótkoterminowego człowiek już widział i słyszał wszystko. Ale mimo to za każdym razem takie słowa potrafią uderzyć. I nie dlatego, że są prawdziwe, tylko dlatego, że są tak niesprawiedliwe. Mimo tego zachowałem spokój, odpisałem spokojnie, rzeczowo, zresztą jak zawsze. Poprosiłem, żeby sprawdziła szczegóły rezerwacji, adres, typ apartamentu. Wyjaśniłem, że nie doszło do żadnej zamiany lokalizacji, że system, gdzie zrobiła swój booking, sam zarządza prezentacją oferty i że może w każdej chwili anulować swoją rezerwację bez żadnych kosztów, bez żadnych tłumaczeń. Miała na to dużo czasu. Tyle, że ona nie chciała anulować, bo cena była niska. A tanio to w dzisiejszych czasach słowo, które potrafi zagłuszyć zdrowy rozsądek. A potem przyszła lawina. Przyjechała i napisała: żądam zwrotu całości. To mieszkanie jest stare, takie, siakie, owakie, po prostu no masę różnych rzeczy nawypisała. No to napisałem jej jeszcze raz. Proszę o anulowanie rezerwacji, zostawienie kluczy i informacji, że pani wyjeżdża, że pani opuściła apartament. Mimo tego dalej nie anulowała swojej rezerwacji. Zamiast tego zaczęły się groźby, emocje, no i zapowiedź złych opinii. No i tu człowiek stoi między dwoma emocjami. Między gniewem i bezradnością. No bo co zrobisz, gdy ktoś cię obraża, mimo że zrobiłeś wszystko poprawnie? Wtedy dotarło do mnie coś ważnego. Profesjonalizm to nie uśmiechanie się, gdy ktoś cię obraża, to nie uleganie emocjom, nawet wtedy, gdy masz pełne prawo do złości. Bo w tej branży nie wygrywa ten, kto ma rację, wygrywa ten, kto potrafi zachować spokój.
Lekcja, której nie uczą na żadnym kursie. Nie nauczą cię tego żadne szkolenia z obsługi gościa, żadne checklisty ani procedury. Tego uczysz się wtedy, gdy ktoś podważa twoją uczciwość. I ty zamiast krzyczeć, milczysz, ale działasz. Nie zawsze można wygrać z systemem. Nie da się wyeliminować wszystkich trudnych gości, ale można zbudować system, który chroni twój spokój. Regulaminy, kaucje, zasady, procedury, bo jeśli nie masz zasad, no to chaos zawsze znajdzie drogę do twoich drzwi. Jaki jest morał tej historii? No, dziś już nie walczę o rację, wolę spokój niż zwycięstwo, bo w tej branży prędzej czy później zrozumiesz jedno. Nie każdy, kto rezerwuje nocleg, szuka miejsca do spania. Niektórzy szukają powodu do awantury. A twoim zadaniem jako gospodarza, jako człowieka jest nie dać się wciągnąć w ich świat. Bo prawdziwy profesjonalizm to nie jest uległość. To siła, by pozostać sobą, gdy ktoś traci panowanie nad sobą. I jeszcze dla innych gospodarzy, pamiętaj, nie jesteś od tego, żeby zadowolić każdego. Jesteś od tego, żeby tworzyć standard. A standard zaczyna się tam, gdzie kończy się chaos. Dzięki wielkie, do następnego, do usłyszenia.